Jo, siemanko, z tej strony Piottrull i witam Was w już drugim odcinku z LastWorld.pl. Jest to serwer, na którym jest apokalipsa zombie, jest również system działek, no i myślę, że mega ładnie wygląda. Spawna Wam pokazywałem w poprzednim odcinku, więc zapraszam, jeśli jesteście chętni. I witam Was z piecykiem, który powraca do mnie i będzie mi pomagać w budowie działki. I jak widzicie po poprzednim odcinku trochę tu się zmieniło, więc nagrywam ten odcinek, żeby był dodatkowy content i żebym Wam pokazał po prostu, co się tutaj zmieniło. Więc no taki domek tutaj powstał, na razie bez podłogi, takie coś. Jest jeszcze w budowie, no i tutaj powstały jeszcze krowy. No i taki domek, lecz to jest jak dla mnie trochę niewypał. Więc myślę, że to poprawimy bądź wyburzymy. I jeszcze tutaj mamy dżunglowe rzeczy i najważniejsze, przenieśliśmy z wioski obok villagerów. Tutaj oto. Jest już nawet golem. Jak widzicie, mamy już wieśniaków. Tutaj widzę, że nawet mamy już takiego jednego z pracą. Więc no, będziemy oczywiście chcieli się wzbogacić na tym serwerze, aby jak najlepiej inwestować w działkę. I również piecyk założył działkę obok mnie, na którą mnie dodał. To jest taka metoda, aby mieć dwie działki, tak jakby. Podwójną działkę, czyli zamiast 64 na 64, no to mieć 128 na 64. No i zobaczcie, piszę, wkraczasz na teren piec 6, 7. Więc mamy tak jakby dwie działki w jeden. Tutaj jest, no, więc mamy tutaj ładny teren i poza odcinkiem również właśnie wypatrzyliśmy tutaj, że tutaj jest jakaś struktura. Ogólnie zlutowaliśmy to. Nie ma tutaj nic ciekawego, widzowie, prócz jakichś tam kilku jedzenia. No jak widzicie, tu są wszędzie prawie takie same ruiny, o i takie rzeczy. O, widzę, że tutaj nawet nie byliśmy. Te świece w sumie zbieramy, bo to dosyć dekoracja. Biblioteczki to myślę, że się przyda na Enchant Table. O, tutaj już był ktoś. No, tutaj na pewno byliśmy, tak. Widzicie? Takie tam rzeczy są. Więc no, fajna sprawa. I fajnie, że będziemy mieć cegły na mury, bo tak, planujemy robić mury. Mogę Wam również je pokazać, ponieważ już powstała lekka budowa i będzie już dużo właśnie cegieł, więc to nam pomoże. Nie będziemy musieli kopać tego stone'a i go przepalać, tylko od razu będziemy mogli po prostu budować te właśnie mury. Tutaj mamy właśnie ten zaczęty mur, tak oto będzie wyglądać.
No. I tutaj jest ta wioska. Jakby ktoś poprzedniego odcinka nie oglądał, to tutaj jest ta wioska, z której przenieśliśmy tutaj właśnie villagerów na łódkach. Trochę wyrównaliśmy, zrobiliśmy farmę arbuzów i to by było praktycznie tyle. Więc teraz już przejdźmy do teraźniejszości, czyli losowania. Niestety nikt się nie zgłosił no, na ten giveaway o te klucze zombie i ocalały, więc no żeby się nie zmarnowały, wykorzystam je. No, chciałem się tepnąć na spawn, ale jakiś wieśniak zombie musiał przeszkodzić. Więc co, no otworzymy sobie. Może coś wypadnie. Fajnie by było, jakby jakiś set lepszy wypadł, bo jak widzicie, no ten już się powoli kończy. A i otworzymy sobie również oprócz tych kluczy zombie i tych innych, to jeszcze sobie otworzymy klucze AFK, ponieważ trochę postałem na AFK i mam 10 kluczy. Jak widzicie, już mam przegrane na serwerze 14 godzin, więc trochę tych kluczy mi dropło. Dokładnie już się nauczyłem, gdzie co jest praktycznie na serwerze i co, może przejdźmy do tych kluczy. Napiszę tylko piecykowi, że robię opening. Niestety nagrywamy to o 12, więc tutaj nikt nie gra, lecz wieczorami zapraszam, jest śmiało 10 osób, fajna społeczność, więc zapraszam do wspólnej zabawy. I co? Myślę, że otwieramy. Może multi otworzymy. Open. Dobra, 5 naraz, widzowie. Zobaczymy, co tu dropnie. Ogólnie bardzo bym chciał spawnery. O, tutaj są na przykład 3 jakby dropły. Dobra. I widzowie, mamy taki drop. Dobra, patrzcie to. I jeszcze bryłki żelaza. No i żelazne nogawice niestety. Dobra, jeszcze jedna piątka. Uwaga. Fajnie by było, jakby te diaksy dropły. Dobra. Kolejny spawner świń. Redstone, książki i żelazo. Napiszę tylko piecykowi, że mamy spawnery, co mnie bardzo cieszy. Więc będzie pożywienie. Idę otworzyć ten klucz ocalałych. No niestety nikt się nie zgłosił, więc wykorzystam sobie ja to. Dziękuję oczywiście właścicielom za nadanie tej nagrody, że tak to powiem. I otwieramy sobie, co mi tutaj dropnie. No nie, błagam, tylko nie mięso. Nie wierzę, nie? Mięso ze skrzyni ocalałych.
Jakby nie mógł jakiś set dropnąć. Albo tutaj z szczęściem kilo. Albo już chociaż, nie wiem, głupie... O. Jakieś szaleństwo, coś. Statyw alchemiczny to też w sumie syf. Albo chociaż spawner. Widzowie, zobaczcie, jakie te spawnery w ogóle tu są słabe. Dobra, i jeszcze klucz zombie, na którym obstawiam, że się zawiodę. No, więc otwieramy. Zobaczymy, co będzie. Oby tylko nie żelazny set, a resztę przyjmę, myślę. No nie, zobaczcie, żelazna rzecz. Dobra, nie ma co. Zostawię to, rozdam to graczom, myślę, jakimś na spawnie. Dobra, może zagramy w sumie jeszcze tutaj w jakąś grę. Za 15 sekund się rozpocznie, ale tu 10 graczy podobno potrzeba. Czekajcie, obczajmy sobie to, jak działa ta gra. Tylko że tutaj ludzi widzę, że nie ma. Zobaczymy, czy sam mogę jakoś. Chips. Zagram sobie o 500. O, ruletka. A, i chyba jak trafię na czarne, to przegrywam, a na czerwone wygram. Wygram 18 tysięcy chyba jak... A, losuje się. Zobaczymy. Czerwony. Aha, zielone chyba. Aha, nic nie wygrałem. Dobra, czyli straciłem 500 dolarów, ale widzę w tym potencjał. 20 tysięcy tu można dać. Dobra, na razie sobie to myślę, że opuścimy. Wracamy na działkę. Dzisiaj pobawiliśmy się trochę tutaj przy tych skrzynkach i kasynie, więc będzie fajny oczywiście content, mam nadzieję, że dla Was. Idziemy oczywiście działka i dajcie znać, czy chcecie również odcinek z takiego dokładniejszego analizowania całego spawnu, czyli zwiedzamy go tak od podstaw do końca, bo w poprzednim odcinku tak po prostu przeszliśmy po nim. Tutaj myślę, że te itemki sobie wyrzucę, ponieważ mi się nie przydadzą one. Zjem sobie mięsko, ale to jest masakra, nawet tego nie wspominam. Dobra, brak słów, lecimy dalej, nie poddajemy się. Fajnie, że z tych kluczy dropło coś pożytecznego. Spawner krów, widzowie. Czekajcie, bo ja włożyłem zamiast...
Napiszę, żeby przyszedł na działkę i postawimy sobie, myślę, że ten spawner krów. Będziemy mieć dużo jedzonka, myślę. Co tu jeszcze mamy? Akacjowy pień, to też mi się w sumie nie przyda. 5 żelaza. Ajajaj, szkoda, że diamenty nie dropu, widzowie. Dobra, nie wiem, gdzie jest piecyk. Więc myślę, że to sobie ustawię, nie będę czekać na piecyka. I mamy dwie świnie jeszcze. Dobra, ustawię. Chyba na tym serwerze da się w ogóle... O! Zobaczymy, czy będzie działać. Na tym serwerze bodajże można wykopywać chyba jedwabnym dotykiem spawner. Więc fajnie. A tym? Nie no, nie ryzykuję, bo stracę. Albo w sumie nie, no nie. Dobra, przyszedł piecyk. Zobaczył. Zobaczymy, czy będzie działać. Działa. Dobra, działa, ale trochę tu krowy wywala. Dobra, będą trochę może na wolności chodzić. Czyli zagrody by trzeba było powiększyć w sumie. Dobra. Dobra, zrobimy większą zagrodę, widzowie. Pamiętam, że tu mi zostały chyba gdzieś płotki. Dobra. Gdzieś są płotki. Widzowie, gdzie są płotki? No tutaj mamy w ogóle płotki. Ochronę. Tak, bo w strukturach znaleźliśmy, widzowie. Zapomniałem wam powiedzieć, że tutaj są struktury w tamtą stronę. Jakaś mini wioska z wiedźmami. Raz zginąłem w tej podróży, ale odzyskałem itemy. No, ale wróciliśmy i odzyskaliśmy itemy, więc to na szczęście mnie cieszy. O, 13 krów jest, dobra. To nie będziemy musieli w końcu ich rozmnażać w sumie. No może nie w końcu. Idziemy sobie do villagerów zobaczyć, jak to im tutaj idzie, że tak powiem. Oj. Zobaczcie, mogę na głowę piecyka. O, mięsko świń. Dobra, napiszę może spawner świni też mam.
Dobra, czyli możemy sprzedawać. I kurczaka też mam. Dobra. Zobaczył piecyk. I pójdziemy, myślę, że wkrótce do Netheru. Odkryć, jak to tam na tym serwerze wygląda. Oczywiście zapraszam, wbijajcie, ponieważ w niedzielę odbędzie się event parkour. Jeszcze nie wiadomo o której godzinie, więc zapraszam. Może jakieś live'y się pojawią, lecz dalej nie wiem, jak się robi live, więc jak możecie, dajcie mi widzowie znać w komentarzu. A ja co? Lecę, myślę, że zrobić porządek w ekwipunku i coś porobimy. Oczywiście. Dobra. Mam tu jakieś podpisy innych graczy, bo zbieram oczywiście, więc wpadajcie, jestem prawie cały czas dostępny na serwerze. Czemu tutaj krówka weszła? Dobra, więc co? Tak to wygląda, widzowie. Możemy iść w sumie jeszcze RTP. Pokażę wam, jak wyglądają reszta biomów. No. Jak widzicie, customowa pustynia, takie particlesy trochę lecą. No, jest to lepiej. Zobaczcie, jak faktycznie w jakimś Egipcie w prawdziwym życiu, więc no, robi to robotę. Tam widzę mesa, że jest na mapce. Oczywiście tą mapkę mam nie, żeby, nie wiem, cheatować czy coś, żeby mi to pomogło w jakiejś rozgrywce, tylko żeby po prostu dla was ciekawe. O, tu są jakieś kolejne struktury, widzicie? Takie duże jest taki właśnie mini struktur na tym serwerze. Już widzę kolejną, widzowie, zobaczcie. Praktycznie na każdym kroku jest struktura. To jest jak dla mnie super na tym serwerze, że każdy coś dla siebie znajdzie. Dobra, czy to jest, widzowie, Pillager Outpost? Tak, Pillager Outpost. Dobra, muszę zrobić tu home. No widzowie, coś tutaj jest ciekawego. W sensie zlutować go sobie możemy chyba. Tutaj jest jakaś dźwignia. Dobra, nic nie robi. Trochę się cykam, ale myślę, że spróbuję tu wejść. Gdzie tu jest w ogóle wejście?
A, tutaj jakiś gracz już był. No, był tutaj już jakiś gracz. Zobaczcie, są postawione bloki. Dobra, ale to nic nie zmienia, widzowie. Zaczepy na linkę jakieś są. Dobra. Fajnie. Ważne, że pillagery się respią. Będziemy mogli zrobić rajda. Co mnie też bardzo, bardzo cieszy. Zobaczcie, no jest przejechany cały ten outpost. Od początku do końca. Set home. Ustawię sobie może. Villager. Dobra, czekajcie, czy to działa? Czy mnie tepnie tu? O kurde. Dobra, działa. Widzowie, czy jeszcze coś tutaj widzę? No na pewno gdzieś tutaj jest. Coś w okolicy kolejne. Bo tak jak już mówiłem, jest tego full. Pójdźmy może sobie inny biom. No ale nie lodowy, jak na pierwszym odcinku, widzowie. Źle mi się to kojarzy, bo musiałem minutę czekać wtedy. Dobra. Więc fajnie, że odkryłem to miejsce. Widzowie, znakomicie. Będziemy mogli zrobić rajda i totemy prawdopodobnie zdobyć. Chyba że inne rzeczy wypadają po prostu z tych mobików. Tutaj jest spawner kurczaków. Zasięg. Opóźnienie i ilość. Dobra. Więc widzowie, tak oto to wygląda. Mamy spawnery, mamy krowy, co mnie również bardzo cieszy. Jak wszystko w sumie na tym serwerze. No po prostu jest piękny. Wpadajcie na najnowsze shortsy i tak dalej, ponieważ pojawia to się wszystko. No i co? W kolejnym odcinku myślę, że coś zbudujemy. Przepraszam, że tyle gadam i pokazuję, lecz no po prostu brak słów. Jak ja widzę ten serwer, to mi po prostu zabiera mowę. No nie wiem, jakoś złapałem vibe do tego serwera. I trzeba tą zagrodę na pewno powiększyć, widzowie. Więc poza odcinkiem spodziewajcie się, że tak zrobię. Wpadajcie oczywiście na Discordy również, na których trwają konkursy oczywiście i na przyszłe konkursy. Wpadajcie oczywiście na Discorda LastWorld.pl, na serwerze Minecraft pod komendą Discord.
Pojawia się link, klikacie w niego, no i przekierowuje Was na stronę, dołączacie. No, ładne tutaj wygląd jest, zapraszam oczywiście. Różne kanały dla społeczności, spoilery jakieś, TikToki, oczywiście serwer wstawia, rekrutacja trwa, więc zapraszam. Wkrótce będzie karaoke, więc również zapraszam. Tikety ładne są, autorski bot, więc serio zapraszam. I również oczywiście zapraszam na swojego Discorda, gdzie jest strefa zabaw, różne eventy. Możemy oczywiście tutaj z naszymi osobami się integrować. Zapraszam. Również rekrutacja trwa na po prostu media. Również szukamy roli media, która może się reklamować na tym oto kanale. No, jak widzicie, tutaj mamy już kilka medii, więc zapraszam więcej osób do współpracy. A co teraz przechodzimy do odcinka dalszego i myślę, że powoli już będziemy kończyć ten odcinek. No może nie zrobiłem, tak jak już mówiłem, za dużo, lecz pogadaliśmy sobie taki odcinek chillowy trochę. A w co? W kolejnych odcinkach myślę, że przyciśniemy, będzie rura. No i co? Dziękuję Wam, widzowie, za oglądanie. Jak widzicie, coraz bardziej rozrasta się tutaj ta nasza osada, że tak to powiem, jak to w pierwszym odcinku mówiłem, to tak to kontynuujemy. Może pójdźmy jeszcze zobaczyć, tak na pożegnanie, z wieśniakami się pożegnać. I co? Kończymy ten odcinek. Dziękuję Wam, widzowie, za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i co? Wpadajcie na widzowie na różne sociale i widzimy się w kolejnych odcinkach. Więc co? Ja Wam, widzowie, dziękuję. Do zobaczenia. Cześć!